Ja się znowu przychodzę do Was z recenzjami, dzisiaj dość krótko, ale za to jak fajnie, ponieważ wydawnictwo Egmont wydało kolejną odsłonę Binga. Jak wiecie, my bajek nie oglądamy, a mimo tego Bing jest w naszym domu <laughs> faworytem, więc wszystko z Bingiem naprawdę bardzo, bardzo Hanię cieszy. Dlatego z miłą chęcią przedstawiam Wam kolejną odsłonę Moje bajeczki o Bingu. Ta książeczka to jest, zdaje się, dziewięć historyjek. Już Wam pokazuję. dziewięć? dwa, trzy, cztery, sześć, tak. dziewięć historyjek. E, I zupełnie nowych historyjek niż było w Złotej Księdze Bajek, niż w poprzednich seriach. Ta książeczka, e, przypominam Wam, jeśli nie widzieliście wcześniej, to była książeczka, która e, zrobiła na Hani ogromne <laughs> wrażenie i czytaliśmy tysiące razy te same historyjki. No i moje bajeczki o Bingu zapowiada się, e, zapowiadają się dokładnie tak samo, bo już e, większość znam na pamięć, a mamy ją tydzień, może troszkę dłużej. Historyjki, jak zawsze w Bingu, są krótkie i niezwykle wartościowe. Bing tu trochę pokazuje swoją e, <laughs> złą stronę, znaczy nawet nie złą, taką typowo dziecięcą stronę e, obrażalskiego króliczka czasami, czasami troszeczkę e, zezłoszczonego króliczka. Ale za każdym razem historyjka czegoś uczy, jak się zachowywać, jak sobie radzić ze złością, e, kiedy się dzielić, kiedy można stwierdzić i w jaki sposób stwierdzić, że na czymś zależy nam tak bardzo, że nie chcemy się tym dzielić. Naprawdę strzał w dziesiątkę i Bing jest moim faworytem pod każdym względem, zarówno jeśli chodzi o postaci, zarówno jak jeśli chodzi o e, długość tych historyjek, styl, absolutnie wszystko. No i ten morał w każdej historyjce jest rewelacyjny. Ale żeby było jeszcze lepiej, to mamy długo <laughs> oczekiwany przez wielu magazyn Bing. Ja szczerze mówiąc nie spotkałam się jeszcze z magazynem, który e, dla Hani byłby już akurat, żeby te zajęcia, e, które proponuje magazyn, e, no były wystarczająco ciekawe dla takiego maluszka, a do tego nie mogłabym łatwo ich zastąpić, nie wiem, czymkolwiek, co wydrukuję z internetu. A ten magazyn, on kosztuje, słuchajcie, około dziesięć złotych, ale na stronie Egmontu jest chyba tam po siedem coś, więc to nie są duże pieniądze. Zwłaszcza, że w magazynie <laughs> były figurki, słuchajcie, Binga i Flopa. Ja myślę, że większość fanów tej bajeczki e, to dla samych tych figurek kupią, tą, kupi te, kupią te, to czasopismo. No i są rewelacyjne, prawda?
Urocze. W książeczce znajdziemy, tak jak zawsze w takich książeczkach, jakieś tam zakreślanie, liczenie, znajdowanie szczegółów i takie tam bzdurki. Ale bardzo fajna jest też część, która pozwala dzieciom się uczyć i ruszać, czyli tak jak lubię najbardziej. A to Wam pokazuję, bo to jest kostka do tańca. Składamy sobie ją. No i widzicie, co się <laughs> dzieje. Są różne polecenia, a najfajniejsze jest to, że my Wam taką kostkę już kiedyś pokazywaliśmy do czytania globalnego, więc bardzo mnie ucieszyło, że teraz y, również y, osoby, które kupiły tylko ten magazyn, też sobie taką kostkę zrobią i będą sobie wesoło nie tylko ćwiczyć z dzieckiem, ale też troszeczkę napisów przemycać. Tutaj mamy również e, takie figurki, które możemy wyciąć i sobie udawać tańce, wymyślać różne historyjki, opowieści. Takich e, zabaw w tej książeczce jest całkiem sporo. Tutaj jest gdzieś też e, możliwość układania nutek. Może Wam znajdę nutki? Mhm, tu są nutki. Tu są nutki, słuchajcie, można je e, sobie układać i wystukiwać jakieś tam, jak macie cymbałki, coś pokazywać dziecku. E, Co jeszcze jest fajnego? Fajne jest też, fajne są instrukcje robienia instrumentów. To jest w ogóle rewelacyjne, bo ja uwielbiam zabawki D I Y, takie, które możecie zrobić sobie w momencie, w domu, właściwie z rzeczy, które macie pod ręką. No i tu rzeczywiście można zrobić jakiś tam bębenek z pudełeczka po jogurcie i taką mini gitarę z pudełka po chusteczkach takich wyciąganych. Bardzo, bardzo mi się to spodobało i w ogóle jestem naprawdę szalenie zachwycona tym magazynem. Gorąco Wam polecam, jeśli macie fana Binga w domu. To chyba będzie dwumiesięcznik, jeśli to dobrze zauważyłam. No i bardzo fajne jest to, że właśnie on jest dwa plus, nie tak jak inne czasopisma przeznaczone dla dzieci starszych. Także to polecam i polecam Wam <laughs> nową serię. Hania poleca najbardziej W W. Tak, jest taka historyjka W W. To jest historyjka o odkurzaczu i słyszałam już ją chyba ze sto razy i trochę <laughs> mam jej dość. Ale jeśli nie macie Binga dość, a pewnie nie macie, to kupujcie i cieszcie się zachwytem dzieci. No to tyle w tym, w tym nagraniu krótkim. Niedługo będą następne recenzje następnych nowości. Oczywiście zaglądajcie jak zawsze na mądry bobas kropka p l i subskrybujcie kanał, żeby być z nami na bieżąco. Do usłyszenia, do zobaczenia i do przeczytania.